Witajcie, kochani ogrodnicy. W końcu przyszła wiosna, dużo pracy w naszych ogrodach, na działkach i to wszystko powoli budzi się do życia, zaczyna coś się zielenić. Widać, że już coś się dzieje w tym ogrodzie i w naszych rabatach z kwiatami, na drzewach już pąki fajnie się pokazują. Chcę Wam dzisiaj pokazać, jak minął mi weekend, co zrobiłam, z czego jestem bardzo zadowolona, bo myślałam, że się nie wyrobię, dlatego że jeszcze mam dzieci, którymi trzeba się zająć, mąż ma swoje tam zadania na działce. Zacznijmy od tego, że wysadziłam kupę rzeczy, ale to pokażę później, co już poszło do gruntu. Chcę Wam też pokazać, bo w ten weekend był dobry czas, na następny weekend też, no i w tygodniu, kto ma czas i możliwość bycia w ogrodzie, żeby przygotować sobie ziemię pod wysiew buraków. Buraki lubią dobrą ziemię. Ja mam ten plus, że właśnie zrobił mi się wspaniały kompost. On ma dwa lata, może nawet niecałe dwa. Już zrobiła się super ziemia, właściwie niedużo go zostało, bo do wszystkich grządek go używam. Też już jest taki przeschnięty, wiecie co w ogóle a propos wody, to no u mnie jest sucho, bardzo sucho. A na grządkach podwyższanych niektóre, gdzie nie było ściółki, bo mam takie, które przykrywałam słomą czy obornikiem, tam jest fajna ziemia, ale gdzie była otwarta, jest wyschnięta na wiór, naprawdę. A mamy marzec. Tutaj mam grządkę właśnie, którą będę szykowała pod buraki. Tu były truskawki, niestety nad tym jest jabłonka i no nie bardzo tu im pasowało, chyba za nisko były, za bardzo schowane, ale buraki, tu jest dużo słońca, to nie, że go nie ma, ale buraczki tu sobie poradzą i ja zauważyłam, że buraczki świetnie rosną w jednym rzędzie, jeżeli nie mają ograniczenia z jednej, z drugiej strony, nawet też drugim burakiem. Dlatego tutaj będą w taki zygzaczek posadzone buraki i teraz już ze trzy tygodnie przed tym, jak tu wysieję, no może dwa, zobaczymy od pogody, tu będą buraki. Daję obornik granulowany, daję mączkę bazaltową, którą jeszcze z tamtego sezonu znalazłam. Tak na oko, wiecie, to sypię, tak jak widać. Pod spodem jest gruba warstwa tego kompostu, który wcześniej widzieliście. Ja to sobie tak tylko lekko, dosłownie na ile te grabki mają, to są malutkie, na dwa trzy centymetry, przegrzebię to z ziemią, później podleję, żeby ten obornik już namógł i oddawał te wszystkie swoje wartości odżywcze do ziemi i w to będę siała buraki.
I później ja Wam pokażę, jak to wysiewam. Jeszcze będę też ściółkować z jednej i z drugiej strony, bo naprawdę widzę, że bez ściółkowania by było bardzo ciężko utrzymać odpowiednią wilgoć. I tu też widać moje boróweczki. Zawsze przykrywam e, pociętą choinką po świętach. I tutaj mamy kolejne rzeczy. E, tutaj mamy musztardowce i sałaty jakieś. To są no, czosnek i buraczki, które już miałam wysiane i one dzisiaj trafią do gruntu, ale pod włókninę. I to wszystko zaraz będę wysadzać i pokażę Wam, jak to robię. I to skończę tak. No to jest właściwie efekt końcowy pokazany już na początku, ale też na koniec pokażę jeszcze to wszystko jeszcze raz. Pod taką włókniną te, to już sobie wszystko poradzi. Tam jest koperek, musztardowce, burak liściowy, kapusta pekińska i dwie kapusty wczesne, no i te buraczki, bo to jest naprawdę duża grządka. Ona ma metr trzydzieści na dwa i pół metra, duża jest. Zaczęłam od groszku i teraz właśnie pokażę Wam, co dzisiaj wysadzałam. Groszek, groszek to po prostu mam go mnóstwo, bo dzieci uwielbiają. W tamtym roku miałam, <laughs> mi się wydawało, że mam tyle groszku, a one przez lato wyjadły cały mrożony, wiecie, brały, <laughs> ja miałam w takich małych pudełeczkach zamrożony i brały te pudełeczka i tak jadły taki mrożony, surowy groszek. E, więc w tym roku zaszalałam. No i tutaj też Wam powiem, e, że groszek był właściwie cały czas w inspekcie nieogrzewanym. On ma mm, trzy tygodnie. I ta ziemia była naszykowana już na jesień. I od góry to jest nieprzekompostowana trawa, jakieś siano, resztki obornika, którego jest tam naprawdę malutko. Widzicie, to idzie jak z płatka, dziurka ręką, wkładam taką sadzoneczkę, tu są po dwa, trzy groszki i nie sadzę też więcej niż dwa rzędy. E, dlatego, że później się źle zbiera, on jest no, za głęboko i tam w głąb i tak tych strąków nie rodzi, tylko na obrzeżach. Z tyłu widać jeszcze kawałek grządki i to jest od zachodniej strony, więc tam sobie będę je wysiewać, na przykład marchewkę od tamtej strony, żeby nie zasłaniało groszek marchewki, żeby wszystko miało dobry dostęp do światła. No i tutaj zapraszam wszystkich hejterów, walcie, że Wam się to nie podoba, że głupio robię, źle robię, będziecie zwiększać mi zasięgi, ale tak na serio e, sadzę ziemniaki. Tak, sadzę ziemniaki, mierzę temperaturę ziemi e, i tutaj będzie siedem sześć stopni, no zależy, na głębokości dziesięć centymetrów. Dla wczesnych odmian to jest już dobra temperatura. To będzie przykryte słomą Widzicie, na dworze jest dwadzieścia stopni w słoneczku, bardzo przyjemnie. I mówię, to ziemniaczki sobie wysadzę już dzisiaj, ale też przykryję włókniną. Cienką, siedemnastką, ale będzie chronić przed wiatrem, ale też będzie się nagrzewać w środku. Gdyby przyszły mrozy, to zawsze mogę sobie dołożyć słomy, żeby nie zmarzły, albo drugą włókninę na to położyć, nie ma żadnego problemu. A chcę tak zrobić, żeby jeszcze na tej grządce w tym roku też posadzić na przykład na jesień brokuły albo kapustę, cokolwiek, wykorzystać jeszcze raz tą samą grządkę. I zaraz też będziecie mówić, że się nie sadzi po dwa, trzy ziemniaki, ale ja tutaj mam bardzo mięciutką ziemię i ta grządka też jest dosyć duża, też ma około metr dwadzieścia na dwa, dwa metry z hakiem. Ziemniaczki mam podkiełkowane, stały sobie na parapecie w domu, jak widać bardzo ładnie już podkiełkowały. I najpierw <laughs> myślałam, że po jednym wysadzę, ale no niestety za dużo sobie ich narobiłam, miejsca więcej nie mam przeznaczonego na ziemniaczki, więc tutaj sobie posadzę po dwa ziemniaki i środkiem bób. Spróbuję tak, słyszałam, że tak fajnie rośnie i rzeczywiście myślę, że to nie będzie się gryzło, póki wyrosną, tak, że będzie kwitnienie, cały czas wszystko będzie pod włókniną. A później ściągniemy włókninę, żeby zapylacze miały dostęp i do bobu, i do ziemniaków. I pokażę Wam tutaj właśnie na ziemnia-, yy, na bobie pokazywałam takie czarne kropeczki się zdarzają. To jest normalne, nie martwcie się, te kropeczki są i to jest normalne. Piękna bryła korzeniowa, też rozsada w tunelu nieogrzewanym, super wyszła. Naprawdę super. Jak były te duże mrozy, ten ostatni rzut minus siedem, minus osiem, wszystko w tunelu foliowym było jeszcze przykryte mm, agrowłókniną. Nie sadzimy głęboko tych ziemniaczków, ja je będę przykrywać dosłownie dwa trzy centymetry ziemią, nie głęboko, bo mówię, przykryję je jeszcze ściółką z trawy, słomy, a jak będzie trzeba, to będziemy tego dokładać. Chodzi o to, żeby one już teraz szybko szczeliły do góry i szybko były te ziemniaczki, żebyśmy mogli korzystać mm, jeszcze z tej grządki, tak jak mówiłam. I teraz koperek też z rozsady, zawsze ten pierwszy smakuje wyśmienicie. Tu mam jeszcze burak liściowy, którego nigdy nie miałam, <laughs> pierwszy raz zdecydowałam się sobie wysiać parę.
No i mówię, tu musztardowce i wiecie co, nie pamiętam, czy to jest sałata, czy jakaś rukola. No nie wiem, no mówię, czosnek jeszcze będzie, tu mi się jeszcze raz to wszystko pokazuje i zaraz będę jeszcze opowiadać mm, o czosnku. Czosnek jary jest mniejszy i to naprawdę ja widzę już po główkach, zamówiłam, nie jestem do końca zadowolona z tego czosnku. Nie wszystki wstrzedł mi też zimowy, więc stwierdziłam, że mimo wszystko muszę dosadzić, bo robię dużo ogórków kiszonych i tego czosnku jest mi naprawdę potrzeba. Teraz sadzimy czosnek, jeszcze mamy czas, jak ktoś nie zdążył na zimę, czy właśnie nie, nie wzeszło mu wszystko i wie, że będzie potrzebował więcej, to jeszcze zdążymy. Kapusta pekińska, może jeszcze malutka, ale ja w tamtym roku też tak sadziłam i to wszystko się udało. Koperek z rozsady super się udał i on też będzie pod włókniną. Zero mszycy, piękniutki, po prostu piękny. Ja tyle sobie namroziłam właśnie z tego pierwszego rzutu. No i oczywiście wszyscy się zajadali. Te kapustki grubo ściółkuję, też słomą, wszystko ściółkuję, tak jak mówiłam. I tak to pięknie wygląda, bo jest wiatr, jest słońce, nie pada, już tyle czasu nie padało, więc jest strasznie sucho, a ta ściółka robi mega, mega robotę. Tak wyglądają moje grządki już przykryte. To chroni, naprawdę chroni i jest tam lepiej. Później zmienię na siatkę i na przykład takie coś z siatką drobniutką, jak, no, jak w oknach, to można na metry kupić teraz normalnie na Allegro, czy gdzieś nawet na Temu można sobie zamówić, jeszcze jest czas. Świetna na marchewkę, pietruszkę, żeby nie były robaczywe. W tamtym roku miałam przepiękną w końcu marchewkę bez robali i cało, całe lato, cały sezon była właśnie pod siatką w tej grządce. Do tego wysadziłam jeszcze róże, kupę kwiatów, no i kupę innej roboty, ale myślę, że na dzisiaj Wam już tego wystarczy. Pa, pa!